Drodzy Państwo, tylko miłość. Pod takim hasłem w tym roku organizujemy aukcję piór, zegarków i magicznych przedmiotów na rzecz dwóch naszych koleżanek, artystek krakowskich, wokalistki i skrzypaczki Asi Słowińskiej oraz aktorki Dagi Bilińskiej. Walczą one z ciężkimi chorobami i potrzebują naszego wsparcia i pomocy. Otrzymaliśmy bardzo dużo cudownych, magicznych przedmiotów od ludzi wielkich, wspaniałych, o wielkim sercu. Wśród nich są przedstawiciele świata polityki ze wszystkich stron, z prawej, z lewej i ze środka, duchowieństwa. Wymienię tylko jedną osobę, to jest medal od papieża Franciszka, który chyba czuwa nad tym całym naszym przedsięwzięciem. Od najcudowniejszych kolegów, artystów, aktorów, wokalistów, naszych przyjaciół, no i sportowców tutaj widać. Nie wymieniam specjalnie żadnego nazwiska, bo boję się, że kogoś pominę i będzie mu przykro. Pisarze tak samo, kompozytorzy nas wsparli oraz dyrektorzy teatrów i filharmonii i opery. I cudowne są te przedmioty i teraz pamiętajcie, że teraz wszystko zależy od Was. Aukcja odbędzie się na Allegro. Wszelkie informacje o aukcji umieszczone są na stronie Fundacji Mimo Wszystko w w w kropka mimo wszystko kropka org. I bardzo proszę, bądźcie razem z nami. Musimy sobie nawzajem pomagać. Jak będziemy razem, to sobie poradzimy. Miłość zawsze nas uratuje. Także bardzo Was kocham, życzę Wam zdrowia, życzę Wam miłości i szczęścia. No i do licytacji, kochani. Pozdrawiam serdecznie, Anna Dymna i Fundacja Mimo Wszystko.